Fonoholizm, czyli uzależnienie od urządzeń mobilnych, to coraz większy problem, szczególnie wśród dzieci i młodzieży. Przeciwdziałanie temu jest bardzo trudne, ale nie niemożliwe. Stowarzyszenia i kluby sportowe z Krzyża Wielkopolskiego mają pomysł, jak temu zaradzić. O szczegółach Wojciech Wysopal.
W Polsce z problemem uzależnienia od telefonu boryka się około trzech procent dzieci. Zagrożonych fonoholizmem jest ponad dwadzieścia procent.
Dzieci uczą się przez modelowanie. To można wkrótce powiedzieć tak, że no jeśli dziecko nas obserwuje, kiedy sami siedzimy w tej komórce i tam szukamy, grzebiemy, dzwonimy i cały dzień nasza praca jakby polega na pracy w internecie. Dużo rodziców ma taką pracę. No to też się uczy w ten sposób, tak, że on będzie tak samo podobnie postępował.
Skutki fonoholizmu mogą powodować problemy ze snem czy koncentracją,
Takie dziecko powinno przed urządzeniem spędzać gdzieś około godziny czasu.
a spędza znacznie więcej. Dlatego, by temu zapobiec, Stowarzyszenie Impuls z Krzyża Wielkopolskiego organizuje dla dzieci i młodzieży różne formy aktywności na świeżym powietrzu.
Coraz częściej można zaobserwować, dzieci po prostu uciekają w ten cyberświat, tak, siedzą w telefonach, siedzą w komputerach, rzadziej się z sobą spotykają, także to jest nasz cel, tak, aby te kluby przyniosły efekt tego, że oni odejdą od tych komputerów, odejdą od tych komórek, tak, zaczną spędzać coś razem, zbliżać się do siebie, poznawać siebie tak face to face.
Ta młodzież, która jest zapatrzona w telefon, e, często musi później kontaktować się z biurem rzeczy znalezionych, bo coś zostawią na siedzeniu, bo zapomną swojego bagażu, nie wiedzą, gdzie wysiadają, nie wiedzą, gdzie są. Są często zagubieni e, i okazuje się, że coraz częściej potrzebują pomocy w tej
Ostatnie badania wykazały, że dla co trzeciego nastolatka spędzanie dnia bez komórki jest czymś niewyobrażalnym. Przygotował Wojciech Wysopal.